Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani. Ja się nazywam Agnieszka Witkowska i jestem architektem porządku. A Wy oglądacie kolejny odcinek Pogotowia Porządkowego. Borys, mój syn, ma 8 lat i we wrześniu idzie do drugiej klasy. Jego pokój do tej pory był takim pomostem między pokojem malucha a pokojem szkolniaka. Ostatnio w tej przestrzeni przeprowadziliśmy drobny remont. Dlatego w dzisiejszym odcinku zapraszam Was do tego, abyście poznali tą przestrzeń na nowo i dowiedzieli się, jakie zmiany zaszły w tej przestrzeni. Dodatkowo zorganizujemy jeszcze kilka miejsc. Do dzisiejszego odcinka zaprosiłam wyjątkową gościnę, która podzieli się z nami swoją fachową wiedzą z zakresu rozwoju mentalnego dzieci. Podpytam ją, w jaki sposób, aranżując pokój dziecka, mogę wzmacniać jego samodzielność, no i jak pogodzić tyle funkcji w tej małej przestrzeni bez utraty na koncentracji przy nauce. Ale zanim przedstawię Wam moją gościnę, zapraszam do nowego pokoju Borysa. Największa zmiana to meble. Duże rozkładane łóżko, szafę i biurko zamieniliśmy na jeden zestaw mebli, spełniając tym samym marzenie Borysa o piętrowym łóżku. Ten jeden mebel zawiera w sobie biurko z szufladami, szafę, miejsce do siedzenia, dodatkowe wysuwane łóżko i to, co bardzo podobało mi się w tym modelu, czyli schowki w schodach. Pokój został odmalowany. Zerwaliśmy bejbisiową tapetę, którą uwielbiałam, ale w końcu to pokój Borysa, a nie mój. Tym razem nie dekorowaliśmy pokoju tapetą, bo zainteresowania naszego syna zmieniają się teraz tak często, że pokój nigdy nie odpowiadałby tym aktualnym. Na podłodze jest dywan, bo jednak cały czas najlepszym miejscem do zabawy jest podłoga. Z poprzednich mebli zostawiłam moduły szafy Pax, szafę ubraniową i regały, które służą teraz do przechowywania klocków Lego i eksponowania ulubionych budowli z klocków. Borys został obdarowany przez Papiernik by Empik i firmę 3M dwoma paczkami wyprawkowymi. Zobaczmy, co jest w środku. Od Papiernik by Empik widzę, że przyszedł przepiękny nowy plecak i mamy mnóstwo dobroci, jeżeli chodzi o artykuły piśmiennicze. Mamy ołówki, temperówki, które nie wiadomo dlaczego bardzo często się gubią, flamastry, pastele olejne, kredki, zakreślacze, mnóstwo, mnóstwo dobra. Widzę, że są tutaj również długopisy, długopisy ścieralne, których Borys używa w szkole, bloki przeróżne, papiery kolorowe do wycinanek. Jest tego naprawdę mnóstwo. Farby plakatowe. Trzeba będzie się w tym rozejrzeć, skategoryzować i uporządkować. Zajrzyjmy do drugiej paczki. Tutaj mamy nożyczki, karteczki do zaznaczania, Taśmy. Ojej, jakie śliczne! To też na taśmy <laughs> wyląduje na Borysa biurku. Są moje ulubione rzepy, a dzisiaj będą w odcinku bardzo potrzebne. Mamy oczywiście jeszcze post-ity, które idealnie nadają się i do mojej pracy, kiedy oznaczam na przykład kartony przeprowadzkowe i również przy pracach typowo biurowych. Teraz muszę się zająć zawartością tego kartonu. Po pierwsze, podzielę te rzeczy na te, które idą na wyprawkę do szkoły i te, które zostają w biurku. Te rzeczy, które będę Borysowi przygotowywała do szkoły, muszę odpowiednio podpisać, żeby to się po prostu później w szkole nie pogubiło. Z racji tego, że w mojej pracy bardzo często używam drukarki do etykiet, to mogę po prostu wydrukować takie etykiety z Borysa imieniem i inicjałem, obkleić rzeczy, ale jeżeli nie mamy drukarki do etykiet, to spokojnie możemy sobie poradzić na przykład taką ekologiczną taśmą, po której można pisać. Obdzieramy sobie kawałek taśmy, przyklejamy na farbach i podpisujemy. W ten sposób będzie wiedział, że to jest jego. Jak widzicie, jest trochę tej wyprawki. Teraz skategoryzuję ją i podzielę na tą, która idzie do szkoły i ta, która zostaje w biurku. Jak widać, powstały trzy sekcje. No, 3,5, bo dla siebie też coś wybrałam. Zostały tutaj rzeczy, które zostają u Borysa w biurku jako podręczne, rzeczy, które są zapasowe i rzeczy, które trafią do szkoły jako wyprawka. Jeżeli już wiem, co zostaje, to teraz możemy zająć się organizacją.
Meble są świeżo złożone, więc najpierw muszę wszystko dokładnie odkurzyć. Dziś testuję po raz pierwszy nowy model odkurzacza Dyson Gen 5. To model, który włącza się już przyciskiem, a nie za pomocą spustu. To bardzo wygodne, gdy zmieniamy go na tryb ręczny. Dyson Gen 5 to odkurzacz bezprzewodowy z filtrem HEPA. To wysoko zaawansowana filtracja wychwytująca nawet wirusy. Idealnie, bo początek roku szkolnego to zwykle obfity czas chorobowy wśród dzieci. Dzięki najwyższej mocy ssania, 280 R-watów, szybko pozbywam się wszelkich zabrudzeń. Kurzu, wiórków po skręcaniu mebli i pierwszych oznak korzystania przez Borysa z pokoju, czyli wiórków po ostrzeniu kredek. Co ważne, tym odkurzaczem możemy sprzątać aż 70 minut.
Jest już odkurzone, jest czysto, jest pachnąco. Czas zaprosić moją gościnię. Ania Piaseczna. Aniu, ja zwykle podaję, że jesteś zaklinaczką dzieci. Powiedz proszę, co kryje się pod tą definicją.
Cześć, tak, nazywam się Anna Piaseczna, jestem twórczynią metody i założycielką Free Mind of Child. Jest to miejsce, w którym odkrywamy potencjał u dziecka, czyli wyposażamy dzieci w kompetencje przyszłości takie, aby były super samodzielne, pewne siebie i żeby potrafiły dążyć do realizacji swoich marzeń.
Idealnie, Ania, bo ja dzisiaj mam mnóstwo pytań dotyczących właśnie samodzielności. Ale w pierwszej kolejności pomóż mi proszę, bo wybrałam kilka rzeczy do Borysa podręcznego magazynku, rzeczy do szkoły. Czy jest tu coś, co zwróciło Twoją szczególną uwagę?
Tak, już widzę te rzeczy.
<laughs> Mam nadzieję, że dobrze wybrałam.
Jest, super! Okej. Tutaj z tych rzeczy, które mamy, to znam Borysa też, więc wiem, że jest dzieckiem praworęcznym, też wiem, jaką ma inteligencję. Więc tutaj jest mega ważne to, abyśmy jako rodzice zwracali uwagę na przybory, którymi dziecko posługuje się motoryką małą, czyli długopis, nożyczki czy ołówki. Dzisiaj producenci już oznaczają nam, że ołówki są praworęczne, czy nożyczki są prawo-leworęczne, więc fajnie zwracać na to uwagę. I oczywiście magiczne długopisy z gumkami, też polecane teraz przez nauczycieli. I to jest fajne, aby dawać dzieciom możliwość popełniania błędów, bo często te błędy są takimi małymi krokami do tego, żeby dziecko wyciągało wnioski, a przecież przez to też się uczy, więc może sobie zmazać, to jest super.
Aniu, a powiedz mi zeszyty, bo wybrałam zeszyty duże i wybrałam zeszyty małe. Ja w szkole pisałam praktycznie tylko i wyłącznie w małych, a tutaj widzę, że no taki chyba byłby dla Borysa, jakby dla jego tych dużych literek, <laughs> chyba byłby lepszy, co?
Zgadza się. Mamy też już potwierdzenie naukowe, że duże zeszyty, jako duża przestrzeń dla dzieci przede wszystkim młodszych, jest lepszym obrazem w perspektywie oko-ręka. Czyli kiedy oczy mają śledzić rękę, wtedy mamy szerszy obraz, czyli ten optometryka, jak my tak nazywamy to bardziej specjalistycznie, ręka lepiej podąża za obrazem, który dziecko tworzy.
Okej.
Dodatkowo jeszcze dziecko oczywiście ma większą przestrzeń do robienia sobie swoich bazgrołków, rysowania, kolorowania, co też ja jestem za tym, że zeszyt jest dziecka.
No dokładnie, bo przecież kiedy dziecko rysuje, tutaj mamy na przykład taki bazgrownik.
Tak?
<laughs> Bazgrownik też jest jednak w tym formacie, prawda, A4, więc ja widzę po prostu, jak Borys pisze w zeszytach małych, że on po prostu w tej chwili jeszcze za bardzo się w nich nie mieści, tak bym to chyba nazwała.
<laughs> Zgadza się.
Czyli polecałabyś właśnie duże zeszyty.
Polecam. Jeżeli macie dzieci w pierwszej klasie, to jeszcze mamy zeszyty, które są poziome, więc dokładnie tak.
Tak jak kiedyś do lekcji muzyki były takie.
Więc ja też polecam, ponieważ dziecko wtedy pisze ciągiem, tak? Więc
Okej.
Super.
Więc to jest super.
Słuchaj, ja uwielbiam wszelkiego typu zakreślacze, tudzież rzeczy do zaznaczania. Czy dziecku w drugiej klasie takie rzeczy też się przydadzą?
Super. Wiemy, że dzieci uwielbiają kolory, mózg lubi kolory, więc wszystko co podkreślanie, rysowanie, zaznaczanie jest mega. Jeżeli mamy inteligencję wieloraką dziecka, które nie może mieć dużo rzeczy, to chodzi tylko o rzeczy, które rozpraszają, a nie o rzeczy, które mają wspierać. Więc tutaj też potrzebujemy to rozróżnić.
Mhm.
A zaznaczanie już u dzieci w drugiej klasie, lewa półkula mózgowa jest na tyle fajnie rozwinięta, że taki pomysł jest, że na pierwszej stronie możemy dziecku przykleić wszystkie te kolory i napisać na przykład niebieski praca domowa, nie żółty informacja dla rodzica, różowy na przykład co zabrać na następną lekcję i dziecko tym kolorem sobie zaznacza to, co te informacje najważniejsze.
Mhm. Okej. Okej. Mhm.
Więc ja jestem za.
Super. Aniu, to w takim razie, jeżeli chodzi o samą już organizację, ja jestem oczywiście za tym, żeby przede wszystkim kierować się kategorią, bo za kategorią stoi moim zdaniem umiejętność porządkowania również. Więc jeżeli chodzi o małe rzeczy, drobne rzeczy, takie właśnie jak post-ity, taśmy klejące, które są potrzebne tak ciut rzadziej niż chociażby kolorowe mazaki, ja polecam, żeby schować do szuflady, ale żeby tą szufladę podzielić na mniejsze kategorie, ale też tym razem, mimo tego, że ja uwielbiam, jak wszystko jest pochowane, to tym razem zdecydowałam, że Borys będzie miał tablicę, gdzie jakieś rzeczy będą na wierzchu, czyli rzeczy typu kredki, mazaki, czy właśnie zakreślacze, będzie po prostu miał cały czas pod ręką, bo i tak nagminnie ustawiał mi je po prostu w jakichś sobie pojemniczkach.
Super. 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 On z tego korzysta.
Mhm. Dobra, to co, poukładamy razem wszystko?
Jasne.
Ekstra. Dobra, to słuchaj, ja biorę się w takim razie za podzielenie szuflady, a Tobie oddaję tablicę. Aniu, to powiedz mi, dlaczego ta samodzielność dzieci jest taka ważna?
Samodzielność jest jednym z elementów, który tak naprawdę jest z nami przez całe życie.
Mhm.
Czyli od małego, kiedy uczymy dzieci tych aspektów życiowych, takich jak samodzielne jedzenie, korzystanie z toalety, mycie się, korzystanie z ręcznika, a później idziemy, nie wiem, samodzielna jazda na rowerze czy ogarnianie pokoju, dziecko z tym rośnie, czyli zaczyna być samodzielnym nastolatkiem, a następnie samodzielnym dorosłym.
Mhm.
To samodzielność powoduje, że młodzi ludzie w siebie wierzą, mają motywację wewnętrzną I budują super relacje, ponieważ nie współuzależniają się od innych ludzi.
No właśnie, to są super cechy. Moim zdaniem to jest jeszcze tak, że z samodzielnym dzieckiem jest po prostu prościej, tak? Kiedy ono te podstawowe swoje zadania przejmuje, kiedy czuje się za nie odpowiedzialny, no to tak naprawdę rodzicom też trochę z głowy, tak? Nie musisz non-stop przypominać, nie musisz sprawdzać, czy na pewno dziecko coś zrobiło, czy po prostu dawać mu komendy, że ma to robić.
Jasne, dlatego samodzielności potrzebujemy dzieci nauczyć.
Mhm.
Tak jak mamy elementy, które w pokoju na przykład podpisujemy, albo że najpierw uczymy, to mamy takich 6 kroków, żeby wytrenować z dzieckiem samodzielność.
Mhm.
Czyli po pierwsze, najpierw pokazujemy dziecku coś. To nie jest tak, że dziecko już się rodzi i wie po prostu, jak odkurzyć teraz pokój, ale
Mhm. Nie wiedzą, jak sprzątać, no niemożliwe, ale tak, zgadzam się, żeby robić to po prostu z dzieckiem, bo dziecko nas naśladuje, tak? Tak jest najłatwiej.
Dokładnie. I jak ułożyć skarpetki, czy nawet jak zawiesić ubrania na wieszak, dziecko też tego nie wie.
Mhm.
Więc najpierw pokaż, następnie naucz, następnie wytrenuj, następnie pozwól dziecku doświadczać tego, niech ono samo trenuje.
Mhm.
Później zostań ty uczniem, a dziecko trenerem i niech pokazuje. A w szóstym kroku po prostu możesz z dzieckiem korygować coś, co ty chcesz, żeby było jeszcze lepiej, żeby było szybciej, to na czym tobie zależy.
Okej. Mhm.
Ale żeby to dziecko miało możliwość nauczenia się tego i doświadczenia też tych błędów.
Czyli jakie elementy Twoim zdaniem takiej organizacji pokoju będą wspierały w tych 6 krokach? Bo ja tak na pierwszy ogień od razu właśnie wyłapałam to etykietowanie, podpisywanie, bo to jest moja bajka, więc rozumiem, że to wspiera samodzielność.
To jest super.
To nie jest tak, że się, nie wiem, coś robi nie tak, tylko właśnie to dziecku pomaga tą organizację po prostu odtwarzać, tak?
Dokładnie. Pamiętajmy, że lewa półkula mózgowa zaczyna się rozwijać bardziej od około 7-8 roku życia.
Mhm.
Więc obrazki, które dziecko ma, też młodsze, można u Ciebie na blogu je pobrać, jak skarpetki, bluzki, gdzie co się znajduje, to jest prawa półkula mózgowa, czyli dziecko poprzez obrazki zapamiętuje pewien schemat, czyli podstawienie do wzoru.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm.
Czyli dzieci małe mają łamigłówki, znajdź, różnice, co gdzie leży, dopasuj, nie wiem, jajko do kury. To tak samo, tylko w życiu codziennym przekładamy te zabawy do codziennego życia.
Mhm.
Nie możemy od dziecka wymagać więcej w samodzielności niż adekwatnie do wieku lub jego inteligencji emocjonalnej ono jest w stanie zrobić.
No. Coś jeszcze, jeżeli chodzi o organizację pokoju, jest takiego wspierającego w tej samodzielności?
Tak, checklisty, które ja uwielbiam, po prostu uwielbiam.
Ja też. <laughs>
To pokazuje też dzieciom, że są w stanie nauczyć się planować i przewidzieć pewne rzeczy.
Mhm.
Checklisty dają poczucie bezpieczeństwa, więc już takiego z Terapeutycznego punktu tutaj wyjdę. One powodują, że jeżeli dziecko dzień wcześniej sobie zaplanuje, nawet zaplanuje sobie ubrania, czy zaplanuje sobie, co jutro się wydarzy, co będziemy robić po szkole, w jakie dni są, w tygodniu są treningi, dziecko czuje się bezpiecznie, bo już na poziomie emocjonalnym jest w stanie sobie usegregować to wszystko, posegregować, ułożyć, co się wydarzy każdego dnia, czyli ma przewidywalność.
No właśnie, u Borysa w pokoju pojawiły się już w zeszłym roku, kiedy szedł do pierwszej klasy, takie pierwsze oznaki właśnie wcześniejszej organizacji, przygotowywania wszystkiego wcześniej, stąd te worki za mną, które jeżeli chodzi o ich powstanie, to inspirowałam się Twoimi workami do pakowania dzieci na wyjazd i przygotowałam takie worki na te wszystkie zajęcia pozaszkolne, czyli judo, piłka nożna, żeby po prostu przygotowywał sobie w tych workach raz w tygodniu rzeczy i później po prostu brał odpowiedni worek. Jeszcze na początku robiłam coś takiego, że na planie lekcji tymi samymi kolorami oznaczałam, że to jest piłka nożna, więc on nie musiał się doczytywać, a wiadomo, że te umiejętności też dopiero się u niego tworzą, takiego szybkiego czytania, więc po prostu sprawdzał, ok, jest wtorek, jest czerwony kolor, czyli biorę czerwony worek, piłka nożna.
Super. Mhm. Super.
Ale ta jego organizacja, mam wrażenie, że jak na drugą klasę powinna wyjść już poziom wyżej niż tylko worki, więc chciałabym Cię, Aniu, dzisiaj poprosić o to, żebyśmy zrobiły dla Borysa takie centrum dowodzenia organizacyjnego, czyli takie miejsce, gdzie właśnie będę mogła zawiesić mu checklisty, które też uwielbiam, czyli jak ma posprzątać pokój, to co to znaczy posprzątać pokój, tak? Czyli jakie czynności wykonać i jak sobie ten efekt obydwoje wyobrażamy. Więc zostawiłam tutaj taką pustą ścianę i marzy mi się po prostu takie super centrum dowodzenia. Pomożesz mi w tym?
Jasne, działajmy.
<laughs> Działamy! Centrum dowodzenia będzie składało się z trzech tablic organizacyjnych na checklisty, plan lekcji i inne ważne dla Borysa rzeczy. Ścianę udekoruję literkami i zawieszę zegar. Wszystko zamontuję za pomocą rozwiązań samoprzylepnych Command, rzepów i haczyków. Zaczynamy od tablic. Najpierw odtłuszczamy ramki i przyklejamy rzepy. Ania przykłada poziomicę na wygodnej dla Borysa wysokości i wyznacza poziom. Ja przyklejam ramki i gotowe. Teraz literki. Odtłuszczamy, przyklejamy rzepy, wyznaczamy linię taśmą malarską bezpieczną dla ściany, przymierzamy, a potem przyklejamy. Odklejamy taśmę i jest pięknie. Na koniec zegar, żeby Borys uczył się pilnowania czasu. Haczyki na plecak oraz ulubioną czapkę. Pamiętaj, że według instrukcji rozwiązań samoprzylepnych Command nie powinno się ich od razu obciążać. Na potrzeby nagrań pominęłyśmy kilka kroków.
Centrum dowodzenia gotowe dzięki naszej współpracy. Centrum dowodzenia jest piękne, co najważniejsze też praktyczne, jest miejsce na plecak, czapkę, są tablice korkowe, na których Borys może sobie poprzyczepiać na przykład swoje jakieś ulubione obrazki. Jest tablica zmazywalna, napisy, które do tej pory wiadomo, do kogo to należy, no i czas, żeby chłopak zaczął kontrolować ten swój czas.
Wiadomo, że należy to do Borysa.
Aniu, chciałabym Cię poprosić jeszcze o kilka wskazówek dla mnie, myślę, że dla wszystkich rodziców, uczniów, o to, żebyśmy stworzyły taką listę wieczornych obowiązków, które sprawią, że wrześniowe poranki nie będą pełne stresu i poganiania, czyli co wieczorem Borys powinien zrobić, żeby rano po prostu już ta zbiórka była sprawna.
Super. No to co, zaczynamy od przygotowania ubrań, czyli woreczków. I nie, możemy od woreczków.
Dobra.
Czyli to, jeżeli ma Borys na przykład zajęcia z wychowania fizycznego, to szykuje sobie worek rzeczy, których potrzebuje zabrać do szkoły. Plus oczywiście przygotowanie plecaka, żeby zgodnie z checklistą sprawdził sobie wszystko, czy spakował do plecaka, czyli plecak.
Dobra, czyli plecak. Plecak. Co mamy po plecaku?
Kiedy zależy Tobie na tym, żeby miał wszystko w plecaku, to wiesz, najlepiej nie jest powiedziane, a masz piórniczek, a masz książki do matmy, a masz lekturę, tylko wypisujemy wszystko na checklistę.
Checklista.
Borys, checklista.
Dobra, idealnie. Ja jestem fanką checklist, więc po prostu to na pewno się znajdzie.
<laughs> Krótko.
Czyli tak, układanie do worków ubrań pozaszkolnych, plecak, co dalej?
Worki lub wieszaczek z ubraniami, które jutro zakłada.
Ubrania na jutro.
Tak jest. Fajnie już uczyć dzieci też sprawdzania pogody, żeby kurtka była też na wieszaku przygotowana, czy buty, czy idzie w kaloszach, jakieś inne rzeczy, nie?
O, super.
Czyli nie rano, o, pada deszcz, gdzie jest po prostu moja parasolka, żeby już sobie ogarnąć, tak.
Ekstra. Dobra, czyli żeby się szykował wcześniej.
Mamy ubranka, super. Idziemy dalej. No to co, zaczynamy już przygotowania typu ogarnianie pokoju, biurka, innych rzeczy, czyli w porządku.
Porządek w pokoju!
Idziemy spać w porządku.
<laughs> Tak. Porządek w pokoju.
Czyli wszystkie swoje zabawki mieszkają na swoich miejscach i rzeczy mieszkają w swoich domkach u młodszych dzieci, jak to mówimy. No i idziemy.
Dokładnie.
Kolacja, mycie. W każdej rodzinie to jest adekwatnie co do wartości, jaka kolejność, więc kolacja, wieczorna toaleta.
Mamy?
Super. Czy to jest czytanie książki, czy to jest opowiadanie bajki, również tutaj ten czas z rodzicem, te przytulasy są mega ważne.
Czyli książka, przytulasy.
Tak jest. No i oczywiście coś, czego nie mogłam powiedzieć na samym początku, ale to jest dla mnie najważniejsze, wieczorna medytacja wdzięczności.
O, właśnie! Słuchaj, to idealnie, że Borys ma taką tablicę, na której będzie mógł zapisywać, zmazywać, no bo rozumiem, że codziennie będzie ta wdzięczność się pojawiała nowa!
Tak jest. Tak jest.
Fantastycznie! Czyli nazwijmy to sesja wdzięczności.
Dobrze.
Mamy?
I jeszcze takie coś super, co jeżeli dziecko będzie miało ten swój taki gorszy dzień, powie, nie chcę dzisiaj robić sesji z wdzięczności, to jest jedna rzecz, którą zabierasz z dzisiaj na jutro.
O! Ania, czy ja się zmieszczę? Dobra. <laughs>
To tylko co zabieram na jutro?
Co? Zabieram.
Albo to zabieram na jutro, kto jak woli. Bo czasami dziecko po prostu jest zmęczone lub nie ma ochoty, to jest naturalny proces jego emocjonalny.
Czyli nie zmuszamy do tego, bo to się niczym dobrym nie skończy, tylko jeżeli to nie jest dzień na całą sesję, to żeby chociaż to była ta jedna rzecz.
Nie. Tak jest, jedna rzecz.
No to co? Mam nadzieję, że z tymi karteczkami, z tymi obowiązkami wypełnionymi wieczorem Borys już będzie rano przygotowany, dobrze nastawiony na kolejny dzień. Aniu, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za tą naszą dzisiejszą organizację. Jestem przekonana, że Borys będzie zachwycony, bo on nie widział jeszcze w całości swojego pokoju, a na pewno nie spodziewa się takiego fantastycznego centrum dowodzenia. Ania, jeszcze raz wielkie dzięki.
Super. Dziękuję bardzo.
<laughs> Pokój jest już zorganizowany, pełen potrzebnych akcesoriów naukowych i kreatywnych. W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak dokończyć sprzątanie.
Do budowli z klocków Lego idealnie sprawdzi się końcówka do delikatnych przedmiotów i przestrzeni. Używam jej również do odkurzania swojego laptopa i telewizora w salonie. Dywan odkurzam za pomocą elektroszczotki. Podłogę odkurzam elektroszczotką Fluffy Optic, która dzięki podświetleniu uwidacznia 2 razy więcej niewidocznego dla oka kurzu. Gen 5 to idealne rozwiązanie dla rodzin, które mają dzieci i chcą dbać o wręcz higieniczną czystość w swoim domu. Model Dyson Gen 5 posiada wyświetlacz LCD Dust Detect, który wskazuje, gdy podłoga jest czysta. Kolorowe słupki odpowiadają poziomowi zakurzenia, wskazują, gdzie należy dokładniej posprzątać i czy możemy przejść dalej z posprzątanej powierzchni na inną. Jeżeli słupki wskazują kolor zielony, to oznacza zielone światło do przejścia dalej, a to daje nam pewność, że podłoga jest naprawdę czysta.
Czy zdarza Wam się mówić do swojego dziecka: idź posprzątaj w swoim pokoju, zrób porządek? Może się okazać, że dziecko nie do końca wie, co to znaczy posprzątać w swoim pokoju. Dlatego, tak jak też potwierdziła Ania, bardzo przydatne są checklisty. Checklistę sprzątania dziecięcego pokoju można ułożyć samodzielnie albo skorzystać z gotowych checklist. W planerze Wszystko w porządku macie mnóstwo list porządkowych, w tym oczywiście również przestrzeń dziecięca, czyli sprzątanie pokoju dziecięcego krok po kroku. Dziecko może wykonywać wtedy takie sprzątanie samodzielnie albo możecie podzielić się obowiązkami. Mam dla Was jeszcze jeden tip porządkowy, który idealnie sprawdza się u mnie w domu. To znaczy robienie wzoru porządku. Kiedy pokój jest idealnie posprzątany, czy dziecko robiło to samodzielnie, czy razem z nami, robimy Zdjęcie przestrzeni. I to jest właśnie wzór porządku, który można umieścić na przykład na tablicy w centrum dowodzenia. Kończymy temat związany z dziecięcym pokojem. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was wartościowy. Jeżeli nie chcecie, aby ominął Was któryś z odcinków Pogotowia Porządkowego, to koniecznie zasubskrybujcie moje konto. Niech Wam się dobrze układa i niech będzie wszystko w porządku.